Siema. Co tam dzisiaj na garażu? Opelek Astra. Bardzo ładna Astra. A co to się stało? Coś wypadło. Asterka miała problem jak to jeden sześć, bo to jeden sześć szesnastka. Piła olej. Niektórzy mówią, ten typ tak ma, lać gęsty olej, będzie dobrze. Chuja, będzie dobrze. Ten typ tak ma, bo no, jeden pierścień się rusza, drugi się rusza, a olejowy się nie rusza. Stoi. Stoi dębowo. No już tu są w miarę ładnie wyczyszczone, jako tako. Na razie przemyte zmywaczem, żeby nie brudziły rąk. Ono stoi olejowy. Pierwszy. Drugi to samo. Trzeci to samo. No i dokładnie to samo na czwartym. Silnik już jest zrobiony na bardziej eko. Ekologiczny, ekonomiczny. Chuj wie, z czego jest to eko. Ale ma cieniutkie pierścienie olejowe. Bardzo mało miejsca. Troszeczkę zaniedbasz olej i pizda. Dlatego trzeba rozruszać. A czy co? Wyjąć pierścienie, założyć, roz, poczyścić, założyć nowe. No. Micha widać, jaka jest piękna. Niedbanie o olej i tyle. Silnik jeden sześć nie jest zły. Nie będzie brał oleju, jak się go będzie zmieniać. Prosty temat. Bardzo prosty. Tylko trzeba zmieniać olej. Asterka zaraz dostanie nowe pierścienie, głowicę przeszlifowaną, sprawdzoną, uszczelniacze zmienione, żeby było dobrze. I jak się będzie zmieniać olej, to będzie chodzić. To samo jest w silnikach Volkswagena jeden sześć ośmiozaworowych, tych M P I, które są niby też bardzo dobre, bo są bardzo dobre, tak samo jak i ten silnik. Dynamika wystarczająca, sto koni na taki samochód do normalnej jazdy wystarczy. Ale też ma bardzo cieniutkie pierścienie. Takie same olejówki są jak tutaj i też lubią olej żreć. Lubią, bo, bo są zaniedbywane. Bo jest silnik, który wymaga mało, więc jak wymaga mało, no to daje się mu uwagi jeszcze mniej niż potrzebuje, nie? No i potem jest kurwa problem, bo panie bierze olej. No, jak ma nie brać, jak mu nie zmieniałeś przez kurwa pięć lat? Jeździłeś na tym samym śmieciu i się zapiekło. Dobry olej i zmieniać i tyle. Przecież to nie jest jakiś kurwa duży koszt, nie? Zmieniać olej i będzie grało. Także zaraz jadę po nowe pierścienie, powinny już być w sklepie. Po głowicę i składam. I będzie śmigać. Jak będzie olej zmieniany, to będzie śmigać i tyle. Nara.